Witajcie! Dzisiaj powtórzymy sobie rytm na trzy. To jest moje tamburyno, bardzo podobne do takich tamburynów, jakich używamy na naszych zajęciach. I za chwilkę zagram na tym moim tamburynie najprostszy rytm na trzy. Słuchamy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Zwróćcie uwagę na to, że gram równiutkie dźwięki. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. A ten pierwszy zawsze jest troszkę głośniejszy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Posłuchajmy na pianinie. Raz, dwa, trzy, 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 raz, dwa, trzy. Teraz poproszę Was, żebyście na to głośniejsze raz klasnęli do mojej muzyki. Raz, dwa, trzy, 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 raz, dwa, trzy. Na razie tyle przypomnienia rytmu. Za chwileczkę będziecie mieli kolejne zadania, w których ta muzyka liczona na trzy, muzyka na raz, dwa, trzy będzie się pojawiała. Do zobaczenia.